I wszystkich widzów na YouTubie również witamy w kolejnym odcinku. I dobra. O, akurat jeszcze mogę tutaj dorzucić pieniek. Fantastycznie. Dobra, krótki rekonesans. Zobaczymy, czy jest w miarę bezpiecznie. O kuźwa. Ach! No, dobra. Mogło to się skończyć zdecydowanie gorzej. Ale dobra, udało się. Bez większych strat się obyło. Nie to chciałem tu wstawić. No, czyli kamień jest dość dobry, jest dość bezpieczny, jeżeli chodzi o creepery. Na szczęście tej brzozy nam tutaj nie wywaliło, bo to by mnie chyba najbardziej zabolało. Wkurza mnie trochę ten pająk. Nie wiem, czy zaraz się go nie pozbędę. Dobra, na razie zostawmy to tak. Kurde, ale fart z tym creeperem, naprawdę. O, tam jest kolejny. Dobrze, że tych... Chociaż w sumie gdybym miał nożyce od razu, to bym go od razu zdetonował, no nie? Znaczy zdetonował. Wykastrowałbym go od razu. A tak to musiałem go zdetonować. Dobra, wygląda na to, że jest dość bezpiecznie. Mięso zombie, spoko, przyda nam się. Dobra, creeperów nie widać. <laughs> No to spoko. Będzie zapis na dłuższy czas. Creeperów nie widać, więc spoko. Pająk chyba aż tak bardzo mnie nie wkurza. Dobra. Mogę to żelazo zebrać. Świetnie. Trzy kolejne mogę wrzucić do wypieczenia. No ale kurde, ja już... Dobra, chyba to polowanie sobie dzisiaj daruję i zabezpieczę to wyjście, bo ja to wyjście już poprawiam od bardzo dawna, a dzisiaj miałem przykład na to, że trzeba było to zrobić już praktycznie od razu. Dobra. Przydałyby się dwie półpłyty jeszcze. Gdzie ja mam kamień? O Jezu, może ja lepiej żelazo odłożę? Trochę by było głupio, żebym stracił to żelazo. 8, dobra.
Dobra, na szybko skoczę po drewno. Tak, dzisiaj ogarniemy trochę tutaj przy bazie. <laughs> No to i tak było delikatnie z mojej strony. Co prawda ja z reguły staram się nie przeklinać, ale czasami po prostu w takich stresowych sytuacjach nie panuję nad tym. No ale to i tak uff, to, że się udało, to naprawdę nie spodziewałem się. Liczyłem, że rozwali nam z pół tej bazy. Nie wiem, czy faktycznie kamień jest tak dobry i gdzieś tam tłumi te eksplozje creeperów. Nie wiem. Ale naprawdę myślałem, że będzie o wiele, wiele gorzej. Siema, siema, Doskoziak, witam. Dobra, pająku, ty chyba zginiesz. O! On tu z czymś walczył, ten pająk. No to ciekawe. Dobra, mogę dorzucić do piecyków, także świetnie. No mnie też Doskoziak dawno nie było, bo niestety od poniedziałku się kuruje. Ale dobra, tutaj weźmy sobie nożyce. Będziemy mogli zebrać już konopie. Dobra, i zaraz też zajmiemy się tutaj zbudowaniem jakiegoś takiego bezpieczniejszego wyjścia z tej naszej bazy. No bo niestety, jak to się przed chwilą okazało, Creeper może nas dość konkretnie zaskoczyć. A spoko, Doskoziak, no cały czas na szczęście w tym samym miejscu. Udało się sporo żelaza ogarnąć, więc jest dobrze. Dobra, czy było nasionko? No niestety. Niestety nie było. Jeszcze dobrze obejrzę, ale nie. Tutaj by spadło. Nie, nie było nasiona. Ok. Co mam nowego? Na razie nic. Zbieram żelazo na żelazny topór. No tam dorzuciłem trochę koszyków. Właściwie to chyba jeden, w którym mogę przechowywać żelazo, także już jest troszeczkę lepiej zabezpieczony nasz progres. Dobra. Jedną. A, tu jest kamień, kurde. Dobra, także postaram się tutaj jakoś w miarę zabezpieczyć to wyjście i na polowanie ruszę następnego dnia, bo jak daleko jestem od spawna, nie wiem. Na pewno w promieniu 2000 bloków, ale żadne dokładniejsze dane nie są mi niestety znane. Będą znane w momencie, kiedy natrafię na redstone i będę mógł zrobić No, kompas. A jak umrę, to będę musiał od nowa zaczynać kolejny progres, nie? Także, no ale plus jest taki, że za każdym razem po śmierci im więcej tych kryjówek mam, tym większe prawdopodobieństwo, że na którąś z nich natrafię, nie? Także to jest duży plus budowania tych gier. Znaczy tych gier, tych kryjówek. Dobra, jeden piecyk. O kurde, nie wypiekł się ten górny piecyk. Szkoda. Czy jeszcze jakieś żelazo jest do wypieczenia? Nie, nie ma. Tylko to jedno zostało, ok. Dobra, teraz dołożyłem, to się na pewno wypiecze. Ok. Znaczy do zainstalowania, tak. Puściłem dzisiaj na YouTube, ze względu na to, że no dopiero dzisiaj byłem w stanie fizycznie usiąść do komputera. No niestety, jakby stan zdrowia mi nie pozwolił. Co tam, koala? Dobra, do stołu rzemieślniczego trochę potrzebny nowy kilof. I przygotujemy sobie nowy kilof i dzięki temu będę mógł trochę więcej kamienia wydobyć. Może patyków z brzozy to nie róbmy, tylko z dębu. Dobra. Dobra, ja chyba tutaj ze dwa te kilofy przygotuję. To na pewno się przyda. No tutaj tą bazę mogę naprawdę dość dobrze ogarnąć. No spoko, doskoziak, do zobaczenia. No cóż. Nie wiem, nie grałem w Resident Evil, ale sporo słyszałem i widziałem o tej grze. No co kto lubi, tak? Jakby to nie jest tam gra z zakresu moich zainteresowań. Dobra, kill off mamy, także jak stoimy z czasem? Ok, wczesne popołudnie, także spoko. Sporo kamienia tutaj powinienem wydobyć i muszę tutaj dobudować trochę tego murku. No plus jest taki, że ten kamień mogę już wydobywać jakby całymi blokami, nie muszę go pojedynczo wydobywać, więc jest ok. No i plus tego, że jesteśmy przy wiosce, to jest to, że będę miał tutaj bardzo łatwy dostęp do desek. Ja będę musiał je tylko wydobyć, nie będę musiał ich produkować za każdym razem. Dobra, jeszcze jeden blok mi jest potrzebny. A i tutaj te ładniejsze bloki też możemy wydobywać. A ich jest naprawdę tutaj bardzo dużo.
Dobra, teraz tak, pytanie. Drewna by się trochę przydało. Drewno mam tutaj gdzieś łatwo dostępne, przynajmniej powinienem mieć. No, dokładnie tutaj. Ile ja potrzebuję? Ze 3 sztuki na ten daszek potrzebuję. Bo potrzebuję zrobić taki daszek, który po prostu odsunie mi trochę wyjście od... No wyjścia, tak? Który będzie trochę osłonięty. Dobra, ok. Dobra, tutaj teoretycznie w ten sposób nic tu nie powinno wejść. A ja będę mógł tu bardzo łatwo wyjść. Dobra, zobaczymy, czy to zadziała. Tej nocy jeszcze profilaktycznie zamknę to tutaj. A rano najwyżej po prostu sobie to wyłączę. Znaczy wyłączę, rozbiorę. Dobra, okej. Żelazo się wypieka, także fantastycznie. To już mamy gotowe. Mało pożywienia i teraz pytanie, czy... Zastanawiam się, ale dobra, mamy te kanapki w zapasie. Może najwyższa pora ich użyć. Zobaczymy. Dobra, trochę porządku w ekwipunku na pewno trzeba zrobić. Żelazo to zaraz trafi do piecyk, do koszyka, także nie ma tutaj problemu. To mogę sobie od razu przerobić. Dobra. To też można na opał dać. Tu nie mogę. Dobra. Niech będzie tutaj. Co prawda niewiele pożytku z tego będzie, ale zawsze trochę miejsca w ekwipunku zaoszczędzone. Dobra. O, tutaj ten kilof jest. No oczywiście, jak my potrzebujemy ruszyć na wyprawę, to pada. No i właśnie, jednym z celów tutaj takich bliskich na budowanie będzie zbudowanie wieży nad rzeką, z której będę mógł łowić ryby. No wieża jest konieczna, żeby móc łowić ryby w nocy przede wszystkim, bo tam mamy do czynienia z kałamarnicami wtedy i one bardzo łatwo mogą nas wciągnąć pod wodę i zabić. Dobra, widzom na YouTubie oczywiście dziękuję za oglądanie tego odcinka i zapraszam na kolejne.